Konrad, przed nami spotkanie z Górnikiem Wałbrzych. Górnik zaskakująco dobrze rozpoczął ten sezon. Skąd ich ta dobra forma?
Ciężkie tak naprawdę pytanie. Myślę, że to jest, mówię, początek sezonu. Widać, że te Beniaminki w ostatnich latach świetnie funkcjonują. Myślę, że tutaj też duża zasługa tych meczy domowych i ich fanów, aczkolwiek ten bilans wyjazdowy jest no, bardzo dobry. Także tutaj z bilansem 5-2 świetnie zaczęli sezon, ale no myślę, że tutaj pokrzyżujemy ich plany i to się zmieni.
Jakie są największe atuty tej drużyny? Zespołowość, ta chemia od początku, która tam funkcjonuje?
Myślę, że ta proporcja zawodników kreujących do zadaniowych jest taka odpowiednia. Też są doświadczeni zawodnicy, którzy no, grają drużynowo przede wszystkim i nie mają jakiegoś wielkiego ego, także tutaj mają zawodnika, który kreuje na pozycji numer 1 gdzieś tam wszystkich i no, dużo, dużo jakby tutaj takich rzeczy nie powiem, bo po prostu są skuteczni, czy jak z Dzikami Warszawa trafiali wszystko. Na pewno dobra, agresywna obrona, czy też zmienna obrona, bo też obrona strefowa w jednym meczu też ich tutaj uratowała. W ostatnim meczu przegrali jednym, jeszcze wcześniej wygrali tylko dwoma, także te wyniki są gdzieś takie zbliżone. No i jakby patrząc po naszym kątem, myślę, że też mieliśmy takie dwa mecze i całkiem innym bilansem byśmy przystępowali do tego meczu.
Na co jeszcze na koniec dopytam, trzeba szczególnie zwrócić uwagę w tym piątkowym spotkaniu? Czy na swoją grę, czy na ich grze coś jest takiego decydującego?
Myślę, że w przypadku takich drużyn, czy nawet podobnie jak z Toruniem, mieliśmy też mecze ze Spójnią. Te osoby, które kreują na piłce, są jakby najważniejsze. I tutaj tego Gilberta trzeba gdzieś w tych akcjach pick and rollowych, w takim szybkim ataku, takiej niezorganizowanej koszykówce zatrzymać, ale myślę, że jakby patrząc te nasze mecze i przebieg, to tutaj bym się skupiał bardziej na naszej grze, bo mecze zaczynamy dobrze, w którymś momencie po prostu gdzieś tracimy tą naszą koszykówkę i teraz wierzę, że jakby z większą rotacją, którą teraz mamy i też jakością treningową będzie całkiem inaczej to wyglądało.
No właśnie, bo ta rotacja zwiększyła się do 10-11 zawodników prawie. Na treningi wyglądają o wiele lepiej.
Tak, no jakościowo jest całkiem inaczej. Też trzeba brać pod uwagę, że Adaś też potrzebował jakby się tutaj przyswoić tym wszystkim, poznać wszystko, żeby no, grać jakościowo, tak jak tutaj sobie to wszystko poukładaliśmy. W końcu będziemy mieć typowych centrów, także jakość tych zasłon, tych akcji pick and rollowych będzie też inna, czy nawet samo zostawienie zbiórka. Na to mocno, mocno liczę, także będziemy mogli bardziej grać też intensywniej, nie martwić się o faule, jak to miało w ostatnich meczu, czy nawet meczach, gdzie te problemy z faulami też nas ograniczały w niektórych rzeczach, także wierzę, że teraz to jest ten moment i jesteśmy na dobrej drodze, żeby się odbić.
Ja również w to wierzę, tego życzę. Konrad, powodzenia w piątkowym spotkaniu.
Tak będzie. Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Mati, przed nami spotkanie z Górnikiem Wałbrzych, co stanowi o ich największej sile?
Na pewno rozgrywający również Dariusz Wyka gra bardzo dobry sezon, także myślę, że gdzieś tam mieszanka, jak to często bywa w zespole Beniaminka, wszyscy chcą się pokazać. Myślę, że każdy z polskich zawodników rozgrywa dobry sezon, także na pewno trzeba się skupić na Gilbercie i wyłączyć go z gry, ale skupiamy się na sobie. Najbardziej chcemy się skupić na sobie, na swojej grze.
No właśnie, na czym się powinniśmy skupić? No wiadomo, że mamy trochę nową sytuację. Dwóch, praktycznie trzech nowych zawodników w drużynie.
Gdzieś ta jakość już na gierce treningowej jest troszeczkę inna. Mam nadzieję, że przełożymy to na spotkanie ligowe. No tak, doszedł Adas, to będzie jego drugi mecz z nami. Jest przede wszystkim Damian Kulik, doszedł Kuba. Trzeba wygrać ten mecz.
Musimy rozpocząć serię zwycięstw. Nie ma co ukrywać.
Na pewno, na pewno. Myślę, że serię porażek już mamy wykorzystane. Wyczerpaliśmy, wykorzystaliśmy ten nieszczęsny limit i liczymy wszyscy na serię zwycięstw.
Wyczerpaliśmy do końca.
Musimy pozostać mocno skupieni na swojej grze, na koncentracji, na dobrej energii i wiem, że do tego dołączą kibice, na których zawsze możemy liczyć i to wystarczy, żeby odnosić zwycięstwo w kolejnych spotkaniach.
Mati, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Team, the next game with Górnik. How do you see how did they play? What do you think about this team?
I think this team is doing well. They have a great start, and I think we're going to have to be careful at the start and make sure that we come into the game ready and aggressive and not give up our lead like we did in the past games.
What do you think our team needs to do better last time? Now we know we have two new guys in the team. It's something is different.
Yeah. Yeah, it's going to be a little different for us, but I think we've been practicing together for a long time. Damian has been practicing with us almost since he could a month ago, I think. So I think we'll be ready to play together. But overall, I think we're going to have to be ready to finish the games better than we did in the past few games and make sure that we get the win.
How do you feel when Jakub come and Damian? Now you can play you're the best position for, yeah?
Yeah.
It's good for you?
For me, I'm very happy. Of course, I'm happy with any minutes that I get, but to be able to be playing my position is a great opportunity for me.
Team, thank you very much and good luck.
Thank you. Thank you.
Andrzej, na początek zapytam Ciebie, jak zmieni się gra Stalówki po powrocie do gry Damiana Kuliga oraz jak oceniasz dyspozycję, formę Damiana Kuliga?
Przede wszystkim Damian, wiemy, jaka to jest jakość, ale też nie oczekujmy, że od początku będzie zdobywał nie wiadomo ile punktów, ale na pewno samą swoją obecnością na boisku dużo nam pomoże w stawianiu zasłon, trzymaniu spacingu, dobrym rolowaniu w odpowiednim momencie, w dobrym zastawieniu. To są drobne elementy, które nie zawsze są zauważalne, które koniec końców mają ogromny wpływ na wynik. Także ja wiem, że Damian od samego początku będzie nam pomagał bardzo, nawet jeśli tego nie będzie widać w statystykach.
To samo pytanie odnośnie Kuby Parzeńskiego, jak jego gra może wpłynąć na nasz zespół?
Zacznę właśnie podobnie. Kuba też nie jest graczem, który na pewno będzie dominował zdobyczami punktowymi, ale jest to profil gracza, który mocno pobije się pod koszem, dobrze broni pomalowanego. Nie jest to poprzez blokowanie rzutów, ale poprzez zabieranie przestrzeni. Do tego dobrze broni wysokich zawodników podkoszowych, jest w stanie na pick and rollu też zatrzymać gracza przede wszystkim swoimi parametrami. W ataku mocne zasłony, zastawianie się pod koszem. To są takie cechy, którymi on się charakteryzuje i których od nich oczekujemy. Widzimy już na treningu, że jest nam to w stanie dać i przede wszystkim to też pozwoli nam przesunąć innych graczy na inne pozycje. Team nie będzie musiał grać na piątce, Sim będzie mógł więcej grać na trójce, Mateusz Zębski więcej na dwójce. To automatycznie wykreuje możliwość innej gry dla całej drużyny.
Andrzej dopytuje tak o formę zawodników, bo tutaj dużo zmian podczas tej przerwy, przed przerwą też nastąpiły w naszej drużynie. A jak wygląda forma Adasia?
Jest ok, treningowo to wygląda ok, bo często jest tak, że ktoś na treningu prezentuje się bardzo dobrze, a później meczowo to tak nie wygląda, także nie patrzę często na to, czy ktoś trafia rzuty na treningu, czy nie trafia, bo mecz jest czym innym, my bardziej pracujemy jako drużyna, indywidualnie też zawodnicy trenują, dyspozycja na treningach jest różna, a tak naprawdę koniec końców liczy się to, co jest na meczu i nikogo nie interesuje to, co jest na treningu. Adaś zagrał dobre pierwsze spotkanie i niech kontynuuje kolejne spotkania w ten sam sposób.
Na piątek wszyscy będą gotowi i w optymalnej formie, żeby tą złą passę odwrócić.
Mocno wierzymy, że tą złą pasę przerwiemy, że wygramy i rozpoczniemy. Przede wszystkim, że wygramy to spotkanie, nie patrzmy już, co będzie dalej. Wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji teraz po tych zmianach kadrowych, po dojściu Damiana, po dojściu Kuby. Jesteśmy mocniejszą drużyną i musimy to pokazać na boisku.
Dziękuję.
Dziękuję.